Witam serdecznie. Znajdujemy się w Beskidzie Żywieckim nad miejscowością Cięcina, obok kaplicy na Butorzonce, właściwie w promieniu kilkuset metrów od kaplicy, w której odbywa się ostatnia w tym roku msza święta, ostatnia w tym sezonie, ponieważ odbywają się tu msze tylko w sezonie letnim. Ja jestem wyłączony z dojścia, ponieważ mam kontuzję nogi. Pokażę Wam kiedyś tą kaplicę, której historia jest bardzo ciekawa. Została ona wybudowana w 1973 roku, w tym samym czasie, co kościół w Ciscu, który był budowany przez jedną noc. Mieszkańcy Cięciny wykorzystali sytuację, że SBC zajmowała się głównie kościołem w Ciscu i nie reagowano na nielegalną budowę kaplicy właśnie na Butorzonce nad Cięciną, w której właśnie odbywa się ostatnia msza w tym sezonie. Szkoda, że mnie tam nie ma, żona się wybrała. Ja podwiozłem ją i w tej chwili niestety żałując, że nie mogę tam być, robię filmik na mój kanał YouTube. Oczywiście w przepięknej scenerii, trochę takiej naszej miejscowej dżungli, ponieważ jesteśmy w miejscu, gdzie nastąpiła sukcesja naturalna, gdzie ludzie przestali uprawiać te tereny i oczywiście obsiały się różne rośliny, takie jak brzozy. Próbuję rzucić kamerę z siebie, ale nie bardzo mi to się udaje.